A na co by Pani spożytkowały taką wielką kwotę?
Inwestycje, domy, mieszkania, podróże i przyjemności.
No, poszłoby to na pewno na wiele różnych szczytnych celów, ale i zachcianek.
Wie pani, dużo jest pomysłów na taką kwotę. Po prostu w miarę pieniędzy to i fantazja rośnie, i potrzeby. Nie, ale kwota jest pokaźna.
Oj, proszę panią, tyle jest luk w uzupełnieniu <laughs> życia, że na pewno wszystko by się wydało.
Zazdrościsz temu, kto wygrał?
No, zależy, jak wyda te pieniądze.
No chyba każdy zazdrości trochę, coś by się z tego przecież uszczknęło troszkę.
Może trzeba zacząć grać po prostu.
Gram, ale jakoś tak mało efektów.
Po prostu to jest, można powiedzieć, dobrowolny podatek od ludzkiej naiwności. Jest za duże prawdopodobieństwo na wygraną.
Wolę, no może nie tyle sam się dorobić, ale liczyć na siebie.
Wszystko jest możliwe, skoro padły tutaj wygrane, czyli nie ma rzeczy takich, że nie może się to zdarzyć.